Ale jestem głodny, chyba pójdę do restauracji.
Witamy w restauracji. Co panu podać?
Poproszę schabowego z frytkami i z keczupem oraz Pepsi.
Będzie to kosztować dwadzieścia trzy złote i czterdzieści dziewięć groszy.
Proszę bardzo.
Dziękuję, smacznego.
Teraz pójdę do Karola.
Siema Szymon.
Witamy w popołudniowym wydaniu dziennika. Właśnie pojawił się nowy złoczyńca. Dobrze. Załatwię to sam. Pokazują go w telewizji, o nie. Co? Sylwka pokazują.